Polska, Białystok, dwudziestego czwartego lipca.
Kaśka traci zęby na szyszce.
trzydzieści, trzydzieści stopni w cieniu, masakra. <laughs> No idziemy teraz na, na ciuchy.
Tak, na ciuchy, na grzebak, czyli będziemy lumpować, przebierać w ciuchach i wybierać na wagę ubrania.
To, co nam się spodoba.
Tak jest. A, i jesteśmy w Białymstoku, bo tutaj e, teraz jest festiwal Pozytywne Wibracje, czyli to, co nas cieszy i to, co będzie w późniejszych ujęciach. Mamy jeden łup. Jeden łup w postaci pokaż łup. Bluzka, jednak spódnica.
Przerobi się.
Dokładnie. Idziemy odwieszać.
Do domu zmierzamy.
Tak. Zrobić gofry.
No. No dobra.
Robimy gofry. Przy okazji raczymy się tam czym co popadnie. Przepis od razu wam podamy. E, szklanka mąki, pół szkla- e, szklanka mleka, jedno jajko, e, taka płaska łyżeczka mm, proszku do pieczenia. Co to jest?
To jest proszek do pieczenia, to jest olej.
O, e, tak dwie, trzy łyżki e, oleju, żeby było takie tłuste i szczypta soli. No i to wszystko.
Dobra, a jeszcze wiesz co? Smacznego. Postawić na tym?
Dobrze, to teraz e, pokazujemy, co mamy w torebkach. Każda z nas, bo mamy również Anię, która dostała, dostała darmowy bilet i jest z nami na festiwalu.
Nie dołącza do was. Pokażmy te.
E, proszę bardzo, festiwal Pozytywne Wibracje, tak? Tak jest, nie wiem, czy to dokładnie widać, ale jest, no nieważne. Dobra, to zaczynam. Oto moja torebka, proszę bardzo, a w niej guma, guma do żucia, w sumie już jej de facto nie ma, proszę, może ty będziesz próbować. E, telefon komórkowy z takim samym. E, okulary, okulary być muszą. Błyszczyk e, jeden, tak, proszę, portmonetka, puder, chusteczki, prezent dla koleżanki, pamiątka, e, cukier z Coffee Heaven, długopis, e, mamba, e, koreczek, bo zbieram na wózek inwalidzki, pomadka, iPod, <laughs> taki błyszczyk, tabletki hormonalne, <laughs> łańcuszek.
Boże, w mojej torebce ja nic nie mam.
O, i proszę, a jeszcze jedna mamba, dwadzieścia groszy i, i proszę, i a, jeszcze końcówka łańcuszka. I oto jest moja torebka. Proszę bardzo, Katie.
Proszę bardzo.
<laughs> Pół pączka.
Pół pączka.
To jest.
Statyw do, do aparatu, klucze.
Tak.
Gumka do włosów.
Głośno, Kate.
E, futerał do aparatu.
Nie tak blisko.
<laughs> Chusteczki. Błyszczyk. Kawałek materiału, e, spódnica, którego mam, kupowałam nitkę do niego. Portfel, bilety, karnety z, z, z festiwalu.
Karnety! Na festiwal.
O nie, e, wkład higieniczny. <laughs> Papierki po mambie.
Na zakładkę.
Nitka, którą kupiłam, e, chusteczka do okularów, długopis, dwa bilety ulgowe
Do Białegostoku.
i telefon.
I telefon. No a teraz Anna, proszę. Wyciągamy na środek.
Portfel.
To jest. Na środek mówię. <laughs> Dobra.
Telefon. Parasolkę.
O, nieźle.
No dobra jesteś.
Lusterko.
Dobre.
Legitymację. Pomadkę. Słuchawki. I klucze.
Proszę bardzo. I teraz z perspektywy widzimy, co się mieści w damskich torebkach. W dużej, mniejszej, w dużej, mniejszej i najmniejszej.
A jeszcze torebki jakie to są, jaka jest mała ta torebka.
Boimy się tego, że musimy znaleźć pierwszą pracę, że będziemy sprawdzane, kontrolowane. Że Kate się będzie zawsze śmiała, bo Kate się śmieje zawsze.
I to was śmieszy.
No tego się boimy. Pozdrawiamy z festiwalu Pozytywne Wibracje.